Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Startujemy z poniedziałkowym tematem dla reportera. Ze mną w studio w Lubinie Iwona Mierzwiak. Dzień dobry, witamy po weekendzie.
Dzień dobry, Kasiu.
Tak jest, weekend za nami. Taki bardzo przyjemny weekend i pod względem pogody, i pod względem wydarzeń, jakie miały miejsce w naszym regionie.
Tak jest.
No więc powinna być już nowa energia w nowym tygodniu. No i miejmy nadzieję, że będą nowe tematy w dzisiejszej audycji. Na nie już z Iwoną czekamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, pod ten numer dzwonicie. Pół godziny dla Was na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Zachęcam, zapraszam. Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejsca właśnie w naszym regionie. Telefonujcie, opowiadajcie, co można by poprawić w naszym regionie. A może już któryś z tematów zrealizowany, zauważyliście, że e, są miejsca, gdzie już sytuacja się poprawiła. Chcecie wysyłać kwiaty i motyle i w ten sposób dziękować tym osobom, które sytuację poprawiły w regionie. No to są też takie możliwości. Kwiaty i motyle już przygotowane czekają na ten moment, kiedy będzie można je wysłać po prostu, ale to za waszą sprawą. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Drodzy słuchacze, bywają różne tematy w temacie dla reportera. Bywają tematy drogowe bardzo często. A propos dróg, no to um, drogę gminną odwodnią w Orsku. I coś na ten temat wie Iwona, tak jest.
W Orsku. Tak. Tak, dokładnie tak jak mówisz, wójt gminy Rudna już podpisał umowę z wykonawcą na odwodnienie drogi gminnej w Orsku. O inwestycje od lat zabiegali mieszkańcy tej miejscowości. Plac budowy został już przekazany. Prace budowlane ruszają z początkiem sierpnia i mają się zakończyć dwudziestego pierwszego października, no tak myślę około. A koszt zadania to ponad dwieście czterdzieści dwa tysiące złotych i te wszystkie um, pieniądze przeznaczyła właśnie z budżetu gmina Rudna.
Właśnie, no i wszystkie te informacje też znajdziecie u nas w portalu miedziowe kropka p l, bo artykuł Iwony na ten temat jest, więc znajdziecie bez problemu odwodnią drogę gminną w Orsku, tak właśnie zatytułowany ten artykuł, więc tutaj po szczegóły jeszcze odsyłamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, zapraszamy, dzwońcie, telefonujcie, temat dla reportera trwa i my czekamy na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Pogoda się poprawia, o poranku było bardzo, bardzo dużo chmur w naszym regionie, teraz już sporo słońca i coraz cieplej, no i gorąco będzie. Według synoptyków, przypominam, dwadzieścia osiem stopni Celsjusza w najcieplejszym momencie dnia, więc przygotujcie się na taką wysoką temperaturę. Jutro trochę niższa, ale bardzo przyjemnie i słonecznie w naszym regionie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Przypominamy, numer do nas na antenę. Telefonujcie, dzwońcie, opowiadajcie, co można by y, zmienić w naszym regionie. No a tymczasem też zapraszamy do nas na portal miedziowe kropka p l, również po to, żeby sobie przypomnieć, jak to świetnie niektórzy się bawili w weekend, a ku temu było wiele okazji. Były wydarzenia sportowe, były wydarzenia kulturalne, były wydarzenia kulinarne również. No działo się w naszym regionie, między innymi za nami spotkanie, tak, spotkanie w Dalkowie.
Działo się, działo się.
Działo się, mało tego nawet, było takie wielkie, wielkie spotkanie w Lubinie w hali R C S. Ogromne wydarzenie.
Tak, byłam tam.
Właśnie, twoja gale...
Tak, prawie trzy tysiące osób.
No właśnie.
Przez trzy dni, tak, od piątku do, do niedzieli odbywał się tam kongres Świadków Jehowych. No, dla nich to bardzo ważne wydarzenie. Rzeczywiście było bardzo dużo ludzi. No i były prelekcje, były, były, były różnego rodzaju <clears throat> przemówienia, także no, działo się tam rzeczywiście przez trzy dni.
A jak y, się działo, to możecie sprawdzić, bo również właśnie Iwony Mierzwiak Galeria Foto. Więc zachęcam, zapraszam. Możecie jeszcze doczytać szczegóły na temat tego wydarzenia. Możecie sprawdzić zdjęcia również z Jerzmanowej, a tam było bardzo smacznie, wielokulturowo, koncertowo. Piękne zdjęcia Macieja Iżyckiego też możecie sprawdzić u nas w portalu miedziowe kropka p l. Moi drodzy, no właśnie, wydarzenia sportowe, mecz, o którym może, mogliście posłuchać w ostatnim serwisie lokalnym.
Tak, mecz był.
Oczywiście mowa o meczu, który miał miejsce w Lubinie.
Udało się na szczęście, ale słuchaj, pięć goli i tylko dwa, <laughs> tylko dwa dosłownie. Ale to, ale powiem ci, że widziałam, widziałam tą całą taką czołówkę tych goli, po prostu byłam aż zachwycona tym, co się tam działo na tym boisku. Nie jestem za bardzo fanką piłki nożnej, ale za to oglądałam też mecz naszych, naszych siatkarzy. No, to dopiero krzyczałam.
Też pięknie, tak. Też emocje sięgały zenitu.
To było piękne też, emocje były niesamowite.
Tak, właśnie. My, kibice Zagłębia Lubin zadowoleni, a jeśli chodzi o kibiców Chrobrego, no tak nie do końca. Nie o takiej inauguracji sezonu.
Nie do końca chyba, co?
No nie, nie o takiej inauguracji sezonu w pierwszej lidze marzyli piłkarze i kibice Chrobrego Głogów, ponieważ mecz Chrobry Głogów kontra Lechia Gdańska zakończył się wynikiem dwa do czterech.
Mhm.
No niestety, ale Chrobry Głogów przegrał to spotkanie. Ale zdjęcia też są dostępne u nas w portalu miedziowe kropka p l, więc również do tego wydarzenia sportowego można powrócić. Zachęcamy, tak jak zachęcamy do tego, żebyście telefonowali do nas, drodzy słuchacze, już dwadzieścia jeden minut po dziewiątej, a jeszcze ani jednego telefonu nie odebrałyśmy z Iwoną, a czekamy, czekamy z niecierpliwością.
Mhm. No to jeszcze chwilę porozmawiamy w takim razie na antenie.
Tak.
Tu też jeszcze ważna informacja. Kasia Rososzko, nasza redaktorka z Polkowic, napisała o tym, że władze Polkowic zapraszają mieszkańców gminy na konsultacje społeczne, a one dotyczą, słuchajcie, ścieżek rowerowych.
Właściwie to będą inwestycje rowerowe na terenie całej gminy. I jutro o godzinie piętnastej trzydzieści, czyli we wtorek w Polkowickim Kinie, a nie w ratuszu, zaplanowano właśnie te konsultacje społeczne. Także ważne jest, żeby mieszkańcy też mieli ten swój udział w tym, gdzie chcą, żeby te ścieżki powstały. Myślę, że warto tam pójść i porozmawiać z urzędnikami.
Tak, koniecznie, zwłaszcza że niekiedy y, słuchacze zgłaszają różnego rodzaju pomysły dotyczące dróg rowerowych w temacie dla reportera, a jest jutro właśnie taka okazja, żeby bezpośrednio z władzami porozmawiać, zaproponować, podpowiedzieć.
Tak.
No i to jest taki dobry moment właśnie na to, żeby w tym temacie się wypowiedzieć bezpośrednio, więc zachęcamy, zapraszamy. Artykuł na ten temat też znajdziecie u nas w portalu miedziowe kropka p l, więc gdyby wam się zapomniało, o której godzinie i gdzie dokładnie to spotkanie, zawsze można do nas zajrzeć i doczytać szczegóły, a przypominamy, że to jutro o piętnastej trzydzieści w Polkowickim Kinie. Wcześniej było planowane to spotkanie w ratuszu, ale jednak zmieniono lokalizację. No i Polkowickie Kino, godzina piętnasta trzydzieści to jutro. Temat ścieżek rowerowych. Warto, warto, warto oczywiście no, przyłożyć się i może w pewnym sensie współtworzyć tego rodzaju ścieżki rowerowe. No, a przydają się oczywiście w naszym regionie. Wszędzie rowerzyści zwracają na nie uwagę już teraz nie tylko osoby, które jeżdżą rowerem, ale też na przykład hulajnogami. Więc zapraszamy, zachęcamy do udziału siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście i czekamy dalej na telefony. Czekamy z niecierpliwością. Zaczynam się zastanawiać, czy nasz telefon przypadkiem się w weekend nie popsuł. No nie, nie popsuł się. W konkursie było wszystko w porządku. Co tam się dzieje? Telefon za telefonem.
No widzisz.
Słuchacze odpowiadali, była zwyciężczyni. No to teraz czekamy na telefony em, takie dotyczące tematów, które wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. I jest, pojawia się telefon, więc dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja mam taką sprawę, bo ja już kiedyś tutaj dzwoniłem. Jest ścieżka rowerowa z Kopernika na osiedle Paulinów, której koło Lidla, tak?
Mhm.
I przy samym końcu na przy ulicy Wileńskiej jest wejście na działki ogrodowe, na rot. I ta ścieżka rowerowa zmieniła tor i weszła właśnie pod bramkę e, wyjścia z ogrodów. Tam jest niebezpieczne. Kiedyś już z góry jadąc z parku od Paulinowa, <clears throat> by na mnie ktoś, <clears throat> przepraszam, by na mnie ktoś najechał, nie?
Mhm.
Po prostu tam by był potrzebny jakiś słupek, który żeby omijali. Tam z początku jest słupek wstawiony, żeby samochody nie wjeżdżały, a tu można by było taki słupek zorganizować, żeby ta furtka była bezpieczna wyjście.
Dobrze, to doprecyzujmy. Ja sobie wszystko zanotuję, żeby nasz reporter dobrze zrozumiał, o co mi chodzi. Na ścieżce rowerowej, na wysokości wejścia...
No bo, bo wie pani, tam jest ścieżka rowerowa, nie?
Mhm.
Jak jedzie się od Lila do, do Paulinowa, to jest po lewej stronie, rowerem można jechać. A później od ulicy Wileńskiej przekierowano ją na prawą stronę. Nie wiem po co, bo tam y, ci mieszkańcy nie mają furtek, żeby wychodzić z posesji swojej na tą ścieżkę, a zmienili na prawą stronę i prosto pod furtkę, e, ścieżkę rowerową zrobili pod furtkę z, z ogrodów działkowych. To ostatnia furtka przy parku. I tam jak się wychodzi z ogrodów działkowych, jest żywopłot i jest niewidoczne to, nie?
Mhm.
I tam się wychodzi prosto na ścieżkę rowerową, a jadąc z góry nie, nie wiedzą, nie widzą tego, kto wychodzi albo coś takiego. Także ja...
Dobrze, ale proszę mi jeszcze tylko dopowiedzieć. Chodzi o to wejście e, koło sklepu Lidl, czy z, z zupełnie innego?
No, nie, chodzi o to wejście tam na osiedlu Paulinowie. Ostatnie wejście, e, taka mała furteczka jest na działki ogrodowe, naród. Tam jest przedszkole poziomka chyba na Wileńskiej.
Mhm. To już wiem, to już wiem, koło przedszkola.
No i tam kawałek do przodu, do góry, do parku jest wejście, bo tam była brama, to bramę zlikwidowali. No ogroda, my sobie dajemy radę jako ogrody działkowe, nie? Tylko jest wyjście furtka, no i tam furtka jest niebezpieczna, no bo rowery jadą z góry, bo z, z dołu jak jadą, to widać troszeczkę, bo tam nie ma żywopłotu, ale jak z góry to nie widać. Już parę razy by mnie potrącili po prostu.
Mhm. I pan sugeruje, żeby te słupki gdzie umiejscowić?
Żeby słupek umiejscowić przed furtką.
Przed furtką.
Tak, na, na szlaku, na tym szlaku rowerowym, nie?
Mhm. Tak, żeby rowerzysta zwolnił, tak?
Bo wtedy, bo wtedy kierowca, kierowca jadąc z góry od parku widzi, że coś tam jest, omija i wtedy jest bezpieczne wyjście z ogrodu.
Mhm. Dobrze, mam zapisane. Bardzo dziękuję za ten telefon i pozdrawiamy bardzo serdecznie.
No, dziękuję. Dziękuję.
No i proszę bardzo, pojawił się temat ścieżek rowerowych, co prawda w Głogowie, ale no właśnie, to taki temat, który, jak wspominałam, pojawia się dosyć często w naszej audycji. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, tutaj względy bezpieczeństwa wchodzą w grę i czekamy na kolejne telefony. dwadzieścia siedem minut po dziewiątej, a do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy z Iwoną Mierzwiak dzisiaj na wasze zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Kwiaty i motyle też czekają, jakby co, jakby ktoś chciał wysyłać osobom, które poprawiły sytuację, jakiś temat może już zrealizowany, jest szczęśliwy finał, no to można dziękować tym osobom, które przyczyniają się do poprawy sytuacji w naszym regionie i wysyłamy wtedy kwiaty i motyle, taki bardzo oryginalny sposób dziękowania. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, czekamy z niecierpliwością. No i przypominamy, że dużo galerii foto z minionego weekendu możecie obejrzeć, sprawdzić, może nawet siebie zobaczyć, jeśli byliście na danej imprezie. To jak najbardziej jest to bardzo prawdopodobne. A może nie byliście, żałujecie, gdy już oglądacie te zdjęcia. No właśnie, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Drodzy słuchacze, temat dla reportera trwa. Czekamy, czekamy z niecierpliwością na kolejne zgłoszenia. No, spodziewałam się, że po weekendzie będzie dużo telefonów, że pod tym względem akurat było dobrze, pogodowo, można było spacerować, rozglądać się tu i tam i coś zauważyć. A jakoś tak dzisiaj wyjątkowo frekwencja no nie za duża. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Będzie dzisiaj przerwa, będzie dzisiaj krótka przerwa, ale zanim przerwa, to jeszcze jeden telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, proszę panią, ja mam takie właśnie pytanie na Kazimierza Wielkiego, była kiedyś yy, Sprawiedliwego, przepraszam, była Biedronka tam koło Netto, jak jest myjnia.
Mhm.
No i ta Biedronka teraz już jest kupę czasu nieczynna, a z tyłu tam są drzwi wszystko pootwierane i no tam, nie wiem, ja to <clears throat> zgłaszałem na policję, ale policja widocznie nie reaguje, tam się cuda dzieją w środku, nie? Jakieś ogniska ostatnio widziałem, bo tam przechodzę na działkę, to yy, były palone.
W tym, budy- w tym budynku?
Tak, w budynku w środku.
W tym bud- mhm, to niebezpiecznie.
Bardzo niebezpiecznie. To będzie y, taki y, kiedyś incydent jak na starej cukrowni.
Mhm.
Coś się stanie. No po prostu są drzwi z tyłu od, od tyłu od magazynów, jak tam były dostawy pootwierane i a tam robią co chcą w środku.
Mhm. Aha, i pan, y, pan mówi, że zgłaszał tę sytuację na, na policji.
No było zgłaszane, ale cisza.
Cisza.
Może nie mieli przez weekend czasu.
Aha. Dobrze.
Także może państwo coś zareagują w tym kierunku.
Dobrze, zapisany temat. No, serdecznie pozdrawiamy, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
No pytanie, czy, czy akurat ten budynek jest w rękach prywatnych? Spodziewam się, że tak, ale na sto procent nie wiem. No zobaczymy. No jeśli już dochodzi do takich sytuacji, to faktycznie niebezpiecznie. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. No tutaj temat pożaru został wywołany, a w miniony weekend bardzo głośno było o pożarze chemikaliów w miejscowości Przylepko Zielonej Góry, ale z pożarem to też mieliśmy w naszym regionie do czynienia w miniony weekend i o tym też przeczytacie u nas w portalu miedziowe kropka p l.
Oj, naprawdę.
No, ta chmura takiego czarnego dymu nie wygląda dobrze. A można zobaczyć to na zdjęciu u nas w portalu miedziowe kropka p l.
Widziałam.
Tak.
Tak.
Eee, duży budynek po fermie drobiu, w którym ktoś zrobił składowisko odpadów. Tam się właśnie paliło i przez kilka godzin kilkanaście zastępów straży, tak, gasiło pożar.
W Sitnie.
Dochodzenie co do przyczyny jego powstania prowadzić będzie policja. No, można przypuszczać, że było to podpalenie, ale no, to są niebezpieczne sytuacje.
Podpalenie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, no to dziewiąta trzydzieści jeden na zegarze, do dziewiątej czterdzieści pięć będziemy czekać na telefony, a na pewno odbierzemy, no i mam nadzieję, że odbierzemy, że ktoś jeszcze będzie dzwonił. Jeden człowiek, druga osoba i tak mam nadzieję, że już się rozdzwonicie na dobre. Ale teraz krótka przerwa, a po niej wracamy i, i po niej kontynuujemy dzisiejszą audycję.
Zaczynamy drugą część dzisiejszej audycji. Temat dla reportera z Iwoną Mierzwiak. Czekamy na telefony siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Czekamy na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Czekamy też na telefony z dobrymi informacjami, że już w danym miejscu poprawiła się sytuacja i możemy wysyłać kwiaty i motyle w ramach podziękowania i pojawią się kwiaty i motyle. To z kolei już wiadomość, którą przysłał nasz słuchacz na naszego radiowego messengera. Kwiaty i motyle za naprawę i wysprzątanie placu zabaw w Sieroszowicach. Dziękujemy. No to wysyłamy. Cieszę się, że pojawiły się kwiaty i motyle, a teraz kolejny telefon w dzisiejszej audycji. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja mam pytanko, czy tutaj od strony kolegiaty, jak się wjeżdża do przedszkola, jest jakaś możliwość, żeby, nie wiem, kolegiata czy ktoś tam y, wstawił ławeczki, żeby po prostu tam, tam ludzie chodzą, żeby mogli sobie, mogli, mogli sobie gdzieś usiąść?
Słuchamy. A w którym dokładnie miejscu? Tam, tam jest,
Y, tutaj jak się wjeżdża do przedszkola.
tam jest przedszkole? Przy jakiej ulicy jest to przedszkole?
Tutaj jak, ma, jak pani wjeżdża od Żabki, jedzie pani cały czas prosto w stronę tych domków, jest takie duża brama i po prostu, żeby tam wstawić jakieś ławeczki.
Mhm. Hmm.
Tutaj jak się jedzie w stronę, w stronę tego mostu kolejowego.
Mhm. A, hmm, a miałby pan możliwość, żeby nam podesłać zdjęcie z lokalizacją dokładnie, o które miejsce dokładnie chodzi, bo...
Jak pani wjeżdża, jak pani wjeżdża od, na Kamienną Drogę trzydzieści siedem i cały czas prosto, tam jest taki dosyć duży park.
Aha.
I tam właśnie, jeżeli się nie mylę, to Sobota coś tam robi tam przy tym przedszkolu dla osób niepełnosprawnych.
Aha.
I, no i właśnie tam, żeby wstawić jakieś kilka ławeczek, bo yy, zauważyłem, jak idę z psem, że po prostu tam dużo ludzi przechodzi, a chcieliby usiąść, a nie ma gdzie.
Mhm, rozumiem. Czyli w pobliżu tego przedszkola miałyby być umiejscowione te ławeczki, o których pan mówi.
Tak.
Dobrze, zanoto.
No bo to jest akurat do, dosyć spory plac, więc można byłoby cokolwiek zrobić, bo tam koszą trawę z kościoła i tak dalej, to jakby wstawili ze trzy cztery ławeczki, nic się nie stanie.
No dobrze, zapytamy, czy są takie możliwości i, i czy są w planach takie ławeczki w tamtym miejscu. Już sobie dopisałam i jeszcze serdecznie pozdrawiam, jeszcze sobie na mapie doszukam tak precyzyjnie tego miejsca.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Czekamy na kolejne telefony i zgłoszenia i tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. No i mamy już blisko dwadzieścia trzy minuty do godziny dziesiątej, więc jeszcze trochę czasu jest, jeszcze niecałe dziesięć minut naszej audycji, bo do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy na tematy, ale też czekamy na kwiaty i motyle. Jeszcze mogą się przecież pojawić. Nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o wysyłanie kwiatów i motyli, i motyli. W jednym temacie dla reportera nie raz, nie dwa, ale nawet więcej się czasami zdarzało, że wysyłaliśmy kwiaty i motyle. No więc, drodzy słuchacze, miejcie na uwadze, że jeśli zauważyliście, że coś się poprawiło w naszym regionie, że jakiś temat, który był zgłaszany w naszej audycji, już został zrealizowany i chcecie dziękować tym osobom, które sytuację poprawiły, no to oczywiście możecie jak najbardziej. Kwiaty i motyle można wysyłać. No dzisiaj się pojawiły za sprawą słuchacza, który do nas wysłał wiadomość siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, a pod ten numer dzwonicie do nas. Dzwonicie i zgłaszacie tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Dzwońcie, opowiadajcie, co można by jeszcze zmienić na lepsze w naszym regionie, jeśli chodzi o, o różnego rodzaju też pomysły, co można by nowego zrobić w naszym regionie albo coś usprawnić. Zawsze też można, jak idzie o Głogów, zgłaszać swoje pomysły do budżetu obywatelskiego i do końca sierpnia są takie możliwości, by swój wniosek złożyć. Szczegóły na ten temat też u nas w portalu miedziowe kropka p l. Też urzędnicy chętnie pomogą, podpowiedzą i wyjaśnią te kwestie, więc o tym też przypominamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Drodzy słuchacze, zapraszam, zachęcam, korzystajcie jeszcze z tego czasu, który jest właśnie dla was, specjalnie dla was, na wasze telefony i na wasze zgłoszenia. Do dziewiątej czterdzieści pięć. Chyba znalazłam to przedszkole, o którym wspominał nasz słuchacz w jednym z telefonów dzisiejszych. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, no to już ostatnie minuty, żeby zadzwonić do tematu dla reportera, bo już blisko trzy minuty nam zostały dzisiejszej audycji, więc nie ma co czekać. Jeśli jednak chcecie zgłosić nam temat, no to dzwońcie, dzwońcie, drodzy słuchacze. Nie czekajcie do jutra, tylko już dzisiaj zgłoście temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Drodzy słuchacze, dzisiaj po południu też będziemy podpowiadać, jak spędzić czas wolny w naszym regionie. Będzie pani Barbara Ryszczyńska, dyrektor Gminnego Centrum Kultury w Jerzmanowej. Będziemy zapraszać na młodzieżowe lato. No właśnie, młodzieżowe propozycje na wakacje w naszym regionie od Gminnego Centrum Kultury w Jerzmanowej. Ale, ale ma też nas odwiedzić dzisiaj jeszcze pani Sylwia Stachowicz z Domu Kultury w Radwanicach, bo tam też takie młodzieżowe propozycje, chociaż dopytam tak do końca, czy to tylko dla młodzieży, jakie tam są ograniczenia wiekowe, bo też ciekawe warsztaty i ciekawe zajęcia się szykują w Domu Kultury w Radwanicach. Warto sprawdzać też szczegóły u nas w portalu miedziowe kropka p l. Zaglądajcie do działu Nie Przegap i do zakładki co, gdzie, kiedy. No w tym tygodniu też będą ciekawe tematy i podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie, więc goście będą się pojawiać w popołudniowym paśmie Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Będziemy opowiadać, jak możemy spędzać czas wolny. No i będą też propozycje takie wakacyjne dla dzieci, dla młodzieży, ale nie tylko, nie tylko, bo znów interesujące wydarzenia przed nami, więc warto czytać miedziowe kropka p l, zaglądać do działu Nie Przegap i do zakładki co, gdzie, kiedy i warto, drodzy organizatorzy, umieszczać też samodzielnie tutaj informacje, więc zachęcam, zapraszam. Klikacie zakładkę co, gdzie, kiedy, tam klikacie utwórz wydarzenie, wypełniacie formularz, dopisujecie, kiedy rozpoczyna się wydarzenie, które organizujecie, kiedy się kończy, dorzucacie plakat, dopisujecie wszystkie szczegóły na temat tego wydarzenia, dopisujecie, kto jest organizatorem, gdzie to się odbędzie wydarzenie. No i, no i my chętnie później opowiadamy na naszej antenie o tych wydarzeniach, które organizujecie. No i chętnie Was też zaprosimy do studia, żebyście jeszcze więcej powiedzieli, więc zapraszam, korzystajcie. Zakładka co, gdzie, kiedy w naszym portalu miedziowe kropka p l, a teraz przypominam, że to już ostatnie chwile, dosłownie w temacie dla reportera siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, ale ja coś czuję, że no chyba musicie jeszcze po weekendzie odpocząć i może we wtorek to już będzie zdecydowanie więcej waszych zgłoszeń w temacie dla reportera. No ale mamy, mamy trzy zgłoszenia, dosyć istotne zgłoszenia, więc, więc na pewno przekażę oczywiście reporterom naszym te tematy, no i będą sprawdzać, dowiadywać się, szukać informacji na te tematy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, zapraszam, zachęcam, telefonujcie, ale to już raczej jutro, bo już wybija powoli godzina dziewiąta czterdzieści pięć, zgadza się, Iwona potwierdza.
Ostatnia minuta.
No i będziemy czekać jutro znów od dziewiątej piętnaście do dziewiątej czterdzieści pięć w temacie dla reportera. Bardzo dziękuję też za wiadomość na Messengerze, bo dzięki temu pojawiły się dzisiaj kwiaty i motyle w naszej audycji. Jutro też będą takie możliwości, więc pamiętajcie. Iwona Mierzwiak ze mną dzisiaj dyżurowała przy telefonie. Bardzo Tobie dziękuję.
Dziękuję, Kasiu.
I do usłyszenia do jutra w temacie dla reportera.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.